Wychowany na bloku, gdzie ściany to świadkowie. Prawda w moim głosie, nie z radia, a z bramy. Nie mam złotych łańcuchów, mam blizny i plamy. Każde słowo jak uderzenie, nie bawię się w damy. Ulica mnie zrobiła, a nie TikTok i lajki. Mój rap to nożem po szybie, ostro, bez bajki. Słyszę bity jak serce, bije w rytm przekleństw. Tu każdy dzień to walka, nie ma miejsca na lęk. To mój betonowy sen, tu nie ma happy endu. Zamieniam ból w wersy, niosę gniew bez tremy. Brudna prawda leci z ust jak ogień z piekła. Nie jestem gwiazdą, jestem tym, co przetrwał. Zamykam oczy, widzę twarze, które zgasły. Za wcześnie zeszli, zostali na asfalcie. Nie płaczę już dawno, mam łzy w atramencie. Piszę ich historię, to mój jedyny oręż. To mój betonowy sen, tu nie ma happy endu. Zamieniam ból w wersy, niosę gniew bez tremy. Brudna prawda leci z ust jak ogień z piekła. Nie jestem gwiazdą, jestem tym, co przetrwał. Zamykam oczy, widzę twarze, które zgasły. Za wcześnie zeszli, zostali na asfalcie. Nie płaczę już dawno, mam łzy w atramencie. Piszę ich historię, to mój jedyny oręż. To mój betonowy sen, tu nie ma happy endu. Zamieniam ból w wersy, niosę gniew bez tremy. Brudna prawda leci z ust jak ogień z piekła. Nie jestem gwiazdą, jestem tym, co przetrwał. Wychowany na bloku, gdzie ściany to świadkowie. Prawda w moim głosie, nie z radia, a z bramy. Nie mam złotych łańcuchów, mam blizny i plamy. Każde słowo jak uderzenie, nie bawię się w damy. Ulica mnie zrobiła, a nie TikTok i lajki. Mój rap to nożem po szybie, ostro, bez bajki. Słyszę bity jak serce, bije w rytm przekleństw. Tu każdy dzień to walka, nie ma miejsca na lęk. To mój betonowy sen, tu nie ma happy endu. Zamieniam ból w wersy, niosę gniew bez tremy. Brudna prawda leci z ust jak ogień z piekła. Nie jestem gwiazdą, jestem tym, co przetrwał.